Witajcie! Dzisiaj postaram się poruszyć dokładniej nurtującą nie tylko mnie kwestię prowadzenia przez prokuraturę postępowania dotyczącego Beaty Klimek w sprawie o czyn z artykułu sto pięćdziesiątego piątego Kodeksu Karnego, czyli nieumyślnego spowodowania śmierci. Co to oznacza? Chciałabym też poinformować Was, że na kanale Kryminalnym Ekstra pojawiła się relacja z przeprowadzonych badań z tak zwanym wykrywaczem kłamstw z udziałem Jana Klimka. Badanie odbyło się w Instytucie Badań Warigraficznych w Szczecinie. Jan Klimek odpowiedział na wszystkie zadane pytania przez eksperta. Najważniejszą jednak informacją jest to, że w wyniku badań można się spodziewać w przeciągu tygodnia. Prawdopodobnie poznamy także treść pytań i odpowiedzi. Jan Klimek po badaniu udzielił także krótkiego wywiadu, w którym przede wszystkim podkreślił, że jest zadowolony, że się odbyło i ma nadzieję, że, po-, że powiedział prawdę na badaniu. Stwierdził też, że jeśli coś wyjdzie niepoprawnie, czy wynik będzie w jego ocenie negatywny, będzie dążył do powtórzenia badań. Podkreślił, że jest pewny, że nie ma nic wspólnego z zaginięciem żony. W dalszej części wywiadu odniósł się do wytoczenia spraw za pomówienia, o czym informowałam Was wczoraj. Wracając do tematu prowadzonego postępowania przez prokuraturę. Przede wszystkim trzeba zdawać sobie sprawę, że przyjęta kwalifikacja przez prokuratora ma charakter początkowy i może ulec zmianie, na co mogą mieć wpływ uzyskane dowody czy opinie biegłych. Prokurator na początku postępowania przeprowadza postępowanie dowodowe. Wiemy, że początkowo było ono dość nieudolne, ale jednak teraz możemy być pewni, że toczy się postępowanie karne. Analiza zgromadzonych dowodów może właśnie skłonić organ prowadzący postępowanie do zmiany postępowania na przykład w sprawie o zabójstwo czy o nieudzielenie pomocy. Dlatego decyzja ta jest dość uzasadniona okolicznościami sprawy na tym etapie. Faktem jest, że nieumyślne spowodowanie śmierci to przestępstwo zawsze ścigane z urzędu. Oskarżeniem zajmuje się bezpośrednio zazwyczaj doświadczony prokurator. Mimo że w przestępstwie tym chodzi o działanie nieumyślne, to ostateczny skutek ciągle jest taki sam. Zgon niewinnej osoby, która znalazła się w nieodpowiednim miejscu i o złym czasie. Zgodnie z polskim prawem osobą pokrzywdzoną nieumyślnym spowodowaniem śmierci jest wyłącznie jego bezpośrednia ofiara, czyli osoba zmarła. Zgodnie z artykułem pięćdziesiątym drugim paragraf jeden Kodeksu Postępowania Karnego z praw przysługujących pokrzywdzonemu mogą wobec tego korzystać osoby najbliższe wobec zmarłej. Zgodnie z kodeksem karnym osobami tymi są małżonek, także w separacji, wstępni, czyli rodzice, dziadkowie, pradziadkowie, a także zstępni, czyli dzieci, wnuki, a także rodzeństwo, w tym rodzeństwo przyrodnie. Dlaczego to jest takie istotne?
Każda z osób najbliższych zmarłego, zmarłej ofiary może zatem działać tak, jakby była pokrzywdzoną. Do tej pory nie dotarła do mnie informacja, żeby ktoś z rodziny mógł korzystać z praw przysługujących osobom pokrzywdzonym w sprawie karnej. Nie wiem dokładnie też, kiedy postępowanie w sprawie o czyn z artykułu sto pięćdziesiątego piątego Kodeksu Karnego zostało wszczęte. Biorąc pod uwagę, że zgodnie z przepisami pokrzywdzeni zostają powiadomieni o wszczęciu postępowania, to mogę domyślać się, że postępowanie toczy się od niedawna, a wcześniej wykonywano czynności sprawdzające. Jeśli prokurator umorzy śledztwo lub odmówi wszczęcia, to taka osoba, czyli pokrzywdzony, może złożyć zażalenie na takie postanowienie. Jeśli mimo powyższego zażalenia prokurator znowu umorzy śledztwo, to może taka osoba samodzielnie wnieść akt oskarżenia do sądu. Co jest równie ważne, pokrzywdzony w trakcie postępowania przygotowawczego może składać wniosek o udostępnienie akt przez prowadzącego postępowanie w toku postępowania przygotowawczego, czyli od momentu, kiedy postępowanie toczy się w sprawie o czyn z artykułu sto pięćdziesiątego piątego Kodeksu Karnego, rodzina Beaty Klimek, a także jej mąż, może z takiego uprawnienia skorzystać. Jednak prokurator może odmówić takiej zgody, jeśli sprzeciwia się temu potrzeba zabezpieczenia prawidłowego toku postępowania. Prokuratorzy często korzystają z tej możliwości, ale także przysługuje na to zażalenie. Dlaczego postępowanie nie jest prowadzone w sprawie zabójstwa Beaty Klimek? Przy artykule sto pięćdziesiątym piątym Kodeksu Karnego najważniejsze jest, aby odróżnić go od zabójstwa zwykłego z artykułu sto czterdziestego ósmego Kodeksu Karnego. Różnice będą tkwiły przede wszystkim w stronie podmiotowej czynu. W artykule sto czterdziestym ósmym Kodeksu Karnego sprawca ma zamiar, czy to bezpośredni, czy wynikowy, zabicia i swoim, swoim działaniem lub zaniechaniem zmierza do realizacji celu, jakim jest śmierć człowieka. Natomiast przy artykule sto pięćdziesiątym piątym Kodeksu Karnego śmierć człowieka jest niezamierzonym skutkiem. Na chwilę obecną możemy tylko z pewnością stwierdzić, że kobieta zaginęła w niewyjaśnionych okolicznościach i że nie znaleziono dowodów świadczących o zaplanowanym działaniu sprawcy. Gdyby na przykład w mieszkaniu zabezpieczono ślady krwi i narzędzie zbrodni, to wówczas prokurator rozważałby rozpoczęcie postępowania w sprawie o zabójstwo. W orzecznictwie Sąd Najwyższy stwierdził, że śmierć człowieka przy kwalifikacji z artykułu sto pięćdziesiątego piątego Kodeksu Karnego jest niezamierzonym skutkiem zachowania sprawcy polegającym na niezachowaniu przeciętnego obowiązku ostrożności. W sytuacji, gdy na podstawie normalnej zdolności przewidywania i ogólnego obowiązku dbałości o życie ludzkie lub przewidywania skutków własnego zachowania można wymagać od człowieka, aby nie dopuścił się do następstwa skutku.
Nieumyślne spowodowanie śmierci przez przypadek? Jak może dojść do takich sytuacji? Na różne sposoby. Dużo mówi się ostatnio o dzieciach, które zostają pozostawione na długi czas w rozgrzanym aucie. Rodzic nie chciał, ponieważ bardzo kocha dziecko, ale niestety się spieszył. Taki czyn można kwalifikować jako nieumyślne spowodowanie śmierci. Wśród innych przy- przykładów można wymienić na przykład nieoznaczenie dołu, który został wykopany przez pracowników budowlanych. Takie miejsca zawsze należy starannie oznaczać przy pomocy taśmy, a także specjalnych znaków. Nie każda jednak osoba wykazuje się odpowiednią sumiennością. Takich sytuacji, jakie związane są z nieumyślnym spowodowaniem śmierci, jest naprawdę wiele. Co mówi kodeks karny o nieumyślnym spowodowaniu śmierci? Istotne jest to, że ze względu na charakter strony podmiotowej nie jest, nie jest możliwe usiłowanie ani przygotowanie do przestępstwa nieumyślnego spowodowania śmierci. Może ono zatem być popełnione tylko w formie dokonanej, gdy skutek śmiertelny nastąpi. Z kolei warunkiem koniecznym do odpowiedzialności za to przestępstwo jest ustalenie związku przyczynowego między zachowaniem sprawcy a skutkiem śmiertelnym o takim charakterze, że nie można wyłączyć tego działania lub zaniechania bez równoczesnego usunięcia śmierci jako skutku. Podstawą odpowiedzialności za nieumyślne spowodowanie śmierci człowieka może być zarówno świadome, jak i nieuświadamiane naruszenie reguł ostrożności w sytuacji, gdy sprawca co najmniej mógł przewidzieć możliwość spowodowania takiego skutku. Przestępstwo określone w artykule sto pięćdziesiątym piątym Kodeksu Karnego jest typowym przestępstwem materialnym. Dokonanie tego przestępstwa wymaga nastąpienia określonego w ustawie skutku, czyli śmierci człowieka. Praktyki ścigania nieumyślnego spowodowania śmierci jest częścią składową ścigania karnego czterech typów przestępstw, których zamierzonym skutkiem bądź następstwem sprawczego zachowania jest śmierć człowieka. Są to przestępstwa zabójstwa, nieumyślnego spowodowania śmierci oraz spowodowania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu i brania udziału w bójce lub pobiciu, których następstwem jest śmierć człowieka. Dokonana na wstępie postępowania przygotowawczego prawna ocena zdarzenia jako przestępstwa nieumyślnego, a więc czynu o niezbyt znacznym stopniu jego społecznej szkodliwości, często rzutuje ujemnie na dalszy jego poziom, bowiem statystyki pokazują, że zmniejsza to aktywność organów ścigania karnego w prowadzeniu czynności wykrywczych. Przez okres dwóch lat liczba postępowań wszczętych o czyn z artykułu sto pięćdziesiątego piątego Kodeksu Karnego wynosiła niemalże dziesięć tysięcy, zaś tylko w lekko ponad stu przypadkach doszło do uznania, że doszło do popełnienia przestępstwa. Dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam na kolejne historie kryminalne.